Poranek Radia T O K F M.
Palikot i Siwiec agitują na południu Polski, czytam w Gazecie Wyborczej. A pan gdzie agituje?
Nie, nigdzie.
No nie. No nie. No przecież ma, by pan, ma pan być na takiej liście. <laughs> Co to pan wie, ja wiem. No a żeby tam być, to chyba trzeba trochę poagitować. Za darmo nie dają miejsc na takiej dobrej liście.
Ale, ale pan redaktor więcej wie ode mnie. Ja, dobrze, że przyszedłem dzisiaj, także bardzo proszę, niech pan mówi.
Kwaśniewski taką listę z Palikotem założył. Nic pan jeszcze nie słyszał?
Yy, znaczy o tym, yy, o Kwaśniewskim, o Palikocie i, i o liście Europa Plus, owszem, słyszałem, ale yy, mojej roli tam nie ma.
Hmm. <clears throat> Skoro jest pan zasłużonym politykiem lewicy i prawie że kolegą Kwaśniewskiego, no to przecież musi pan być na tej liście. No obaj to wiemy.
Panie redaktorze, ile mamy na rozmowę? dziesięć minut?
<sighs> No jak dla pana jedenaście.
jedenaście. No to nie chciałbym, żeby reszta upłynęła na przekomarzaniu się dotyczącym tego tematu, więc powiem od razu, że ja nie, nie wybieram się do Parlamentu Europejskiego. Bez względu na to, jaka by ta lista nie powstała. Ja jestem, przypomnę może, bo może nie wszystkich to interesuje, ale jednak powiem, że jestem senatorem niezależnym, wybranym w okręgu jednomandatowym po raz pierwszy w wyborach w okręgu jednomandatowym na warszawskiej Pradze. Jestem tam bardzo zaangażowany, bardzo mi się to podoba. I powiem więcej jeszcze, gdybym po roku, bo tak od ostatnich wyborów, no to minęło może półtora roku, prawda? Mhm. Gdybym tak po półtora roku, po ciężkiej kampanii wyborczej, gdzie no, starałem się o zaufanie wyborców, powiedział, no to wiecie, to teraz y, właśnie popracowałem tutaj trochę, y, pojeździłem po tej Pradze, ale już mi się znudziło. Y, I y, za tym kiepsko płacą, a tam w Brukseli lepiej. To jak ja bym wyglądał, niech pan powie.
<clears throat> No, wyglądałby pan gorzej niż do tej pory, ale tak w porównaniu ze standardowym politykiem dałoby się jakoś to obronić.
No, no ale widzi pan,
Le- lewica, jedność, ciepecie.
równajmy, równajmy w górę, równajmy w górę, a nie do standardów.